No cześć. Jakiś czas temu wrzuciłem kontrowersyjny film o remake'u Demon's Souls, w którym krytykowałem wiele rzeczy w tej grze. Opowiadałem, jaka jest drewniana i o tym, ile jest w niej irytujących i niepotrzebnych archaizmów. Dużo osób się ze mną zgadzało, ale mniej więcej drugie tyle obrzuciło mnie srogim hejtem. Spodziewałem się tego, nawet w samym filmie wspomniałem o tym, że twórcy tego remake'u przenieśli wiele tych słabych rozwiązań z oryginału tylko dlatego, żeby zagorzali fani nie krzyczeli. Pomijając już, że większość tego hejtu to były komentarze w stylu chujowe, oglądałem do trzeciej minuty. To wiele osób zignorowało fakt, że gra ogólnie mi się bardzo podobała, tylko po prostu w filmie wypunktowałem jej grzechy. Jedna osoba też mi napisała, że nie powinienem się wypowiadać, skoro nie grałem w oryginał, co jest totalnym absurdem. Wielu ludzi też nie wzięło poprawki na to, że przechodziłem tę grę pierwszy raz w życiu i gnoili mnie z perspektywy starych wyjadaczy, którzy znają ją na pamięć. Na YouTubie nie zobaczycie wszystkich komentarzy, bo opublikowałem też posty na dwóch grupkach na Facebooku i tam było tego znacznie więcej. Po Dark Soulsach, Bloodborne i Sekiro spodziewałem się czegoś innego, szczególnie po remake'u. Nie spodziewałem się, że ta gra będzie tak wyglądała i że będzie aż tak drewniana i archaiczna. Nagrywam teraz drugi film o niej, bo przeszedłem ją drugi raz inną klasą postaci i nie cofam niczego, co powiedziałem w tamtym filmie, ale za drugim razem grało mi się znacznie lepiej i w tym filmie wyjaśnię dlaczego, więc jest to taki suplement. Grając za drugim razem chciałem sobie trochę zmodyfikować odbiór gry na kilka sposobów. Wyłączyłem przesunięcie kamery, którego w grach od From Software nie było, jednak wtedy kamera z jakiegoś powodu nie jest płynna. Kiedy jest włączone przesunięcie, kamera płynnie się obraca i po puszczeniu prawej gałki wykonuje jeszcze delikatny ruch. Natomiast nie wiedzieć czemu, kiedy przesunięcie wyłączymy, nie wykonuje tego ruchu, przez co jest bardziej sztywna. Nie mam pojęcia, czy jest jakieś uzasadnienie takiej decyzji. Wydaje mi się to nie mieć sensu. Bawiłem się też filtrami graficznymi, jednak ten domyślny podoba mi się zdecydowanie najbardziej. Próbowałem też grać z rozmyciem ruchu, jednak było to dla mnie bardzo niekomfortowe. Kiedy przechodziłem ją pierwszy raz, to był po prostu jakiś koszmar. Kocham Dark Soulsy, Bloodborne'a i Sekiro, I przechodziłem te gry wiele razy, natomiast po tych wszystkich grach powrót do Demonsów to kilka kroków wstecz. Ten remake wiele rzeczy robi znacznie lepiej niż samo From Software, przede wszystkim pod względem technicznym. Uczeń przerósł mistrza o kilka długości. Wreszcie grafika pod względem technicznym jest na najwyższym poziomie i nie ma żadnych słabych tekstur i uproszczonych modeli w miejscach, gdzie nasza postać nie może wejść. Wręcz przeciwnie, takie miejsca nie odstają od obszarów, po których możemy chodzić, a tła zapierają dech w płucach. Wreszcie jest jakiś postęp w audio, jest dużo lepszy feeling sterowania postacią, kamera działa jak należy i się nie blokuje co chwila. Ale ta gra wiele rzeczy też robi gorzej niż nowsze gry od From Software, czyli te od pierwszego Dark Souls po Sekiro. Gra jest niesamowicie drewniana i przyznał to nawet head z TV gry na streamie z tej gry, który możecie obejrzeć sobie u nich na kanale i jeszcze w jakimś innym filmie, chyba w tym o exploitach, które zostały przeniesione do remake'u. Powiedział on wiele rzeczy, o których ja opowiadałem w swoim filmie. Wiem, że nie należy potwierdzać swojej tezy podając argument, że ktoś inny uważa tak samo, ale to pokazuje, że nie jestem sam i growy oraz soulsowy ekspert uważa tak samo. Na przykład walka z wielkimi lawowymi robalami w tunelu kopaczy. Ten przeciwnik ma tylko jeden atak, który wykonuje w kółko i ma tak dużo życia, że tłuczesz go z 10 minut, żeby przejść dalej, bo blokuje ci przejście, a kiedy już go pokonasz, zaraz widzisz kolejnego, którego też musisz zabić, bo też blokuje ci przejście. Pierwszy obszar w Latrii to jest jakiś dramat. Wszystko wygląda tak samo, milion kluczy do różnych cel i strażnicy, którzy jednym atakiem potrafią cię unieruchomić, a kolejnym zabić. Idzie dostać po prostu szału, kiedy przeszedłeś już praktycznie całą lokację, a na samym końcu, tuż przed odblokowaniem skrótu, jakiś skurwiel zabija cię jednym strzałem z dupy, którego często nawet nie masz szans uniknąć. I musisz robić całą lokację od nowa, albo droga do dawnego bohatera. Przecież to jest jakiś dramat. Samo From Software w późniejszych grach wycofało się z wielu idiotycznych rozwiązań, jak na przykład dobieganie do bossów chuj wie ile kilometrów, czy obciążenie naszej postaci przedmiotami, które trzeba składować w magazynie. Natomiast po ograniu tych gier od From, nagle w Demon's Souls na PS5 musisz się liczyć z tym, że ta gra zrobiła wiele kroków wstecz. Lubię trudne gry, ale ta trudność nie powinna być taka sztywna, że gracz w ogóle nie ma swobody w tym, co robi, a jak popełni choć jeden najmniejszy błąd, musi powtarzać dokładnie krok po kroku wszyściutko od początku. Bo archaiczność Czuć też w konstrukcji lokacji. Owszem, są tutaj genialne skróty, z których From słynie, ale przez większość gry nie ma w ogóle otwartych przestrzeni i chodzimy po korytarzach, które szerokość mają niewiele większą niż nasza postać, więc jesteśmy ściśnięci ze wszystkich stron, a jak przeciwnicy nas otoczą, to już właściwie jesteśmy bez szans, choćbyśmy byli nie wiadomo jak wyskilowanym soulsowym wymiataczem. Grając pierwszy raz robiłem wydarzenia związane z białą tendencją świata, a grając drugi raz skupiłem się na czarnej, co było fajnym urozmaiceniem. Pierwszy raz grałem wojownikiem, a drugi raz czarodziejką i za drugim podejściem grało mi się w to o niebo lepiej, ponieważ znając już grę, mogłem sobie planować kolejność robienia lokacji oraz wydarzeń tendencyjnych. Wiedziałem też, na którym etapie lokacji jestem i kiedy będzie skrót. Czułem się o wiele bardziej komfortowo i bardziej strategiczne podejście, żeby przejść grę jak najłatwiej, właściwie jak najskuteczniej i żeby jak najlepiej zbudować swoją postać, dało mi duże pole do popisu i dużo satysfakcji. Albo na przykład wiedziałem, że skoro jestem czarodziejem, to najpierw powinienem iść do Latrii, bo tam są przedmioty dla czarodzieja. Swoją drogą gra sprawia wrażenie, jakby kompletnie nie była przygotowana na to, że ktoś będzie grał magią. Mnóstwo przeciwników jest całkowicie bezbronnych, bo nie mają ataków dystansowych. Mówię też o bossach, którzy już dla wojownika byli banalni, może nie licząc ludojadów. A Smoczy Bóg to chyba najgorszy boss, z jakim się spotkałem w grach. Przy okazji robienia czarnej tendencji zauważyłem też, że ten system jest zbagowany. Zabijałem się w Latrii w celu uzyskania czarnej tendencji. I się zabijałem, i zabijałem, i zabijałem, a tendencja się nie zmieniała. W pewnym momencie wykorzystałem wszystkie kamienie efemerycznych oczu i nie mogłem już odzyskać ciała. Okazało się, że żeby tendencja się zaktualizowała, muszę przenieść się do innej lokacji, na przykład do spójni i ponownie wrócić do Latrii, bo samo przeładowanie lokacji poprzez śmierć nie wystarczy. Jest to kuriozum i jest całkowicie niezrozumiałe. Później miałem tak samo w świątyni burz, więc jest to bug, którego do tej pory nie załatali.
Podobnie jak z tym, że wyrzucając przedmioty dla ptaka do wymiany, trzeba po jednej sztuce wyrzuconego przedmiotu wyjść z gry i wejść ponownie, co już bodajże w Dark Souls 2 było naprawione, o ile się nie mylę, a jeśli się mylę, to w Dark Souls 3 już na pewno, bo niedawno grałem. Tam wystarczyło wyrzucić przedmiot do gniazda i od razu mogliśmy podnieść nowy, wymieniony przedmiot. Można było też wyrzucić i 15 przedmiotów naraz i podnieść od razu 15 nowych. Natomiast kiedy w Demon's Soulsach wyrzucimy kilka przedmiotów naraz, to wszystkie bezpowrotnie stracimy. Więc trzeba wyrzucać po jednym przedmiocie i za każdym razem resetować grę, co jest totalnym kretynizmem i aż dziw bierze, że nawet tego nie załatali. W pierwszym filmie opowiadałem o miejscach, w których można spaść i które nie wyglądają na takie, jakbyśmy mieli zginąć, a jednak spadamy i giniemy, mimo że według fizyki gry bez problemu powinniśmy to przeżyć. Tutaj macie taki przykład. Nabrałem się na to, jak pierwszy raz tę grę przechodziłem. Nie możemy tam spaść, bo nie, mimo że wygląda tak, jakbyśmy mogli. Przypominam, że nie grałem w oryginał i pierwszy raz tę grę przechodziłem na ślepo, więc nie mogłem tego wiedzieć. A na koniec jeszcze dwa glicze. Czy ktoś mi wyjaśni, co to był za dźwięk?